Siema, witam was wszystkich po rekordowo krótkiej przerwie pomiędzy kolejnymi odcinkami naszego programu. Jak wiecie, dziś jest dziewiątego kwietnia, czyli dzień specjalny dla tajemnic i ciekawostek G T A trzy. Dokładnie rok temu dane wam było obejrzeć pierwszy odcinek, który po mniej lub bardziej przychylnych spojrzeniach zagościł w waszych sercach i postanowiliście oglądać całą serię aż do tej pory. Mowa oczywiście o okrągłej rocznicy rozpoczęcia produkcji tajemnic i ciekawostek G T A trzy, więc jak się domyślacie, program ten obchodzi swoje urodziny. W związku z tym postanowiłem się wywiązać ze swojej obietnicy i przygotowałem dla was kolejny odcinek, który mam nadzieję jakością nie będzie odbiegać od poprzednich. Jeśli chcecie dalej oglądać moje marne wypociny, to zapraszam was serdecznie na kolejny odcinek tajemnic i ciekawostek. Kończę moją przemowę, bo zaraz rozkleję się z wrażenia. Starym zwyczajem zabierzmy się za pierwszą ciekawostkę w dzisiejszym odcinku. Jak wiecie, każda z odsłon G T A ma swoje ciemne strony. Tym razem skupimy się na postaci, jaką był Darkel, jeden z niedoszłych pracodawców Claude'a. Dlaczego usunięto go z gry? To pytanie ma swoje uzasadnienia. Jednym z nich jest sam fakt, iż misje, które miały być zlecane przez Darkla, były zbyt kontrowersyjne. Jedna z misji miała polegać na zniszczeniu budynku Love Media za pomocą awionetki Dodo, która tuż po ataku na World Trade Center łudząco przypominałaby w grze atak terrorystyczny z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Drugą misją zlecaną przez Darkla miało być wysadzenie autobusu szkolnego wraz z jadącymi w nim dziećmi. Jak łatwo się domyślić, w grze miały być także dzieci. Jednak po dłuższych rozważaniach z tego pomysłu także zrezygnowano, ponieważ misję wysadzenia autobusu uważano za zbyt okrutną. Darkel miał także swoimi pomysłami naruszyć gospodarkę Liberty City, a jego mieszkaniem miał być tunel, w którym możemy spotkać czterech bezdomnych. Jeżeli wasz słomiany zapał nie ma granic i chcecie coś jeszcze robić w Liberty City po przejściu fabuły głównej, to ciekawostka w sam raz dla was. Kiedy myśleliście, że nie da się rady włączyć radia w policyjnym samochodzie, to jesteście w błędzie. Udamy się teraz pod komisariat policji, skąd weźmiemy radiowóz, na którym pokażę wam ciekawostkę nadesłaną przez użytkownika Kamikaze Proelo. Dobra, dotarliśmy na miejsce. Pora wsiąść do radiowozu i przekonać się, co ta bryczka potrafi. Kurwa, nie ma muzyki. Co by tu zrobić, żeby włączyć własne radio? Klawiszem do przestawiania stacji co prawda tego nie zrobicie, ale wciskając klawisz F dziewięć wasza ulubiona muzyka w odtwarzaczu M P trzy zacznie rozbrzmiewać w dosłownie chwilę.
No i chuj, przerzucaj gnój widłami, stój w stodole mojej, przerzucaj kurwa mać. Oraj pole na traktorem, wieśniak jesteś, wiesz o co chodzi, nie.
Dzięki temu sposobowi możecie umilić sobie czas słuchając muzyki oraz w tym samym czasie wykonywać kolejne misje policyjne.
O kurwa mać, ja pierdolę, jak to fajnie tak się łore pole na traktorem, przypnij bronę, łoraj pole, Na traktorem. I widłami gnój przerzucaj, to jest wypas, wypas full, wypas full.
Tym razem wybierzemy się w okolice Portland, aby zobaczyć kolejny dziwny błąd w stworzonej przez Rockstara grze. Jak wiadomo, dźwigi są ogromne, ale czy aż na tyle, aby zniknąć w mgnieniu oka? Dojedźmy zatem i przekonajmy się, czy ciekawostka nadesłana przez Venoma sto trzydzieści sześć stanie się rzeczywistością. Dotarliśmy do celu. Jak widzicie, żurawie dźwigów wciąż pracują i przenoszą jakieś gówna słoni w kontenerach. Teraz przyjrzymy się temu bliżej. Ło, ja pierdzielę. Jak widzicie, żurawie znikły w mgnieniu oka. Jak się przekonaliśmy, i tak wielkie rzeczy potrafią ulotnić się w pięć sekund. Pora ukarać te czarcie pomioty moją wyrzutnią rakiet kupioną w Tesco na promocji.
A, ale urwał! Ale to było dobre!
Dobra, spadam stąd. Przechodzimy do kolejnej ciekawostki. Pamiętacie jeszcze te dziwne błędy związane ze zgniatarką samochodów znajdującą się nieopodal siedziby Eightballa? I tym razem kryje ona w sobie kolejną tajemnicę, którą postanowiłem wam zaprezentować. Do wykonania tej ciekawostki będzie potrzebny wam jakikolwiek samochód mniej więcej tej samej wysokości co ta ciężarówka, pod warunkiem, że będzie można na niego wskoczyć. Dobra, teraz zaparkujemy pod zgniatarką i wskoczymy na samochód. Pora wskoczyć do zgniatarki i zobaczyć, jakie gówna czają się na jej dnie. Ło, Jezus Maria, co się dzieje? Jak widzicie, to gówno odebrało mi całe życie i wywaliło w pobliskim szpitalu. Pamiętajcie, aby nie robić tego w domu, bo takie zabawy kończą się tragicznie. Idziemy zatem zabrać się za kolejną ciekawostkę. Wrum, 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 jazda. Ło. Specjalnie dla was skok kaskaderski wykonał Cloud Max Kolonko z Portland w Massachusetts. Dobra, koniec tego szaleństwa, podjeżdżamy zatem do kolejnej ciekawostki. Tym razem zobaczymy, czy usługi oferowane przez malarzy w Liberty City trzymają się norm usług unijnych. Dobra, podjechaliśmy na miejsce.
I proszę bardzo, co my tu mamy? Kolejny dowodzik na to, że malarz malując numer garaży odwalił podczas swojej pracy małe opierdalanko. Garaż ten jako jedyny z siedmiu nie został ponumerowany poprzez namalowanie na nim odpowiadającej mu liczby. Dziwna sprawa, tym bardziej, że chyba ślepy zleceniodawca nie zauważyłby braku numerka na jednym z garaży. Opuszczamy tą melinę i zabieramy się za ostatnią ciekawostkę. W ostatniej ciekawostce w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy gang Diablo ogranicza się jedynie do użycia kijów baseballowych i pięści. Aby nasza ciekawostka zakończyła się sukcesem, będzie potrzebne nam nie za wysokie auto osobowe. Podjedźmy teraz w okolice, w której urzędują członkowie gangu Diablo i zróbmy tam małą zadymkę. Kiedy sprowokujemy jakiegoś leszcza, szybko trzeba wskoczyć na auto i czekać na zamierzony efekt. Jak widzicie, gdy pięści oraz kij nie dają rady, to pora sięgnąć po pistolet. Jest to jedyny wyjątek, kiedy członkowie tego gangu zaczynają używać broni palnej, ponieważ nie są oni w stanie sięgnąć swojego celu. Jeszcze tylko zrobię z nich mielone i spotykamy się zaraz w studiu. Mam nadzieję, że czas spędzony przy tym odcinku jak zawsze przebiegł wam miło i nie zawiedliście się na nim. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że dzisiejszą reklamę kont wygrywa The Gangsters Remer. Tym razem w związku z pierwszymi urodzinami programu postanowiłem reklamą konta nagrodzić tę osobę, która w komentarzu pod filmem napisze, jakie ma odczucia z całą serią tajemnic i ciekawostek G T A trzy związane oraz jaka jest według niego najciekawsza ciekawostka. Mam nadzieję, że te osoby, które nigdy nie zdążyły zgłosić się na czas, tym razem będą miały szansę wygrać uczciwie reklamę konta w kolejnym odcinku T I C. Pozostaje mi tylko pożegnać się z wami i zaprosić na kolejny odcinek tajemnic i ciekawostek G T A trzy, który powinien pojawić się za jakiś czas.